Cześć widzowie, nowi, starzy, młodzi, dorośli i dojrzali, o ile ktoś odważy się przyznać. Czas na drugą część umiejętności i kwestii, które przydałoby się opanować, a przynajmniej przemyśleć dorastając, ponieważ spoiler alert, im jest się starszym, tym mniej chce się uczyć nowych rzeczy. Dlatego napisz teraz w komentarzu, czego ostatnio się nauczyłeś albo nauczyłaś, chełpnij się, przyfleksuj, a co? Skillem to nie grzech. Wracając do tematu. Młodzieńcze zaniedbania lub powtarzany błąd może stać się niewygodnym nawykiem, a ponieważ stale szukamy argumentów potwierdzających słuszność naszych decyzji, w naszych oczach nauczymy się oszukiwać samych siebie, żeby pozostać konsekwentnymi dla lustra. Najlepszym przykładem od zawsze są papierosy i najróżniejsze argumenty za ich sensownością, od bo paląc poznajesz dużo ludzi, przez bo lubię, po na coś trzeba umrzeć. Odkąd przemysł tytoniowy wynalazł wejpy i podgrzewacze, istnienie klasycznych papierosów stało się też argumentem dla nowych, bo przynajmniej nie palę tych bardziej szkodliwych. Niemniej palenie to po prostu efekt presji środowiska i sposób na udawanie starszego lub fajniejszego, wspierany uderzeniem dopaminy i łamaniem zasad, a z czasem uzależnieniem od nikotyny. Świetnie widać to po statystykach wieku rozpoczęcia palenia. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi zaczyna przed dwudziestym piątym rokiem życia. To nie przypadek, ponieważ to jest dokładnie wiek, w którym nasz mózg ma już uformowaną korę przedczołową i potrafi w pełni uświadomić sobie długofalowe konsekwencje naszych czynów. To czyni palenie idealnym przykładem zbędnego bagażu z czasów młodości, którego ktoś nie rozwiązał w porę. Jeżeli palisz, nie obwiniaj się, ale nie oszukuj. To nie jest tak, że to lubisz, po prostu nie potrafisz przestać. Jest taka książka Alana Carra, Jak skutecznie rzucić palenie. To nie reklama, ale paru moich ziomków dzięki niej rzuciło, więc polecam w ich imieniu. Sam paliłem sześć lat i gdy rzucisz, to na zawsze już będziesz z siebie dumny. To taka rada zero, a teraz czas na listę. jeden. Kontroluj to, jak się zmieniasz, zamiast wiecznie być sobą. Bądź sobą, nie zmieniaj się, dzieciaku. Jedna z najbardziej powtarzanych fraz w polskim rapie i taki top banał w ogóle. Według mnie raperzy polubili ten tekst z dwóch powodów. Po pierwsze oczywiście dlatego, że autentyczność zawsze była ważna dla tego gatunku. Poza tym bycie sobą najczęściej było źródłem ich sukcesu. Wiecie, zaczynali mali, biedni i niezrozumiani przez otoczenie. Dzięki temu byli bliscy i wiarygodni dla słuchaczy, najczęściej młodszych. Ale z czasem stali się gwiazdami i ich życia zupełnie oderwały się od żyć słuchaczy. Bądź sobą jest radą dla człowieka, który po pierwsze wie, co chce robić w życiu, a po drugie już coś osiągnął i teraz sława i kariera nie powinny go zmieniać. Choć według mnie i tak to jest średnia rada, no bo Ona zakłada, że osiągnąłeś już jakiś szczyt swoich możliwości. Jakby ja tam nie chciałbym być za dwa lata tą samą osobą, którą jestem dziś. Chciałbym się zmieniać i rozwijać, ale robić to świadomie. Wszyscy zmieniamy się non-stop i bardzo dobrze. Jakby to się nazywa nauka i postęp. Trzeba myśleć o swoich cechach i słabościach i nad nimi pracować. Bądź sobą niewiele znaczy i zwalnia cię z odpowiedzialności za introspekcję i świadomość, co dzieje się wokół ciebie. Dwa. Nie rób tatuaży na twarzy. Po prostu. Jakby mi osobiście to w ogóle nie przeszkadza, ale realnie to zamknie wam na pewno sporo drzwi w życiu. I bardzo często jest też estetyczną porażką. O ile nie jesteś artystą lub artystką, która ma już ugruntowaną pozycję, po prostu tego nie rób. Trzy. Trudniejsze wybory mają większą szansę bycia właściwymi. Nie mam na to statystyk, ale staram się używać tej zasady jako pewnego niepisanego kierunkowskazu. Jest taki cytat. Trudne wybory, łatwe życie. Łatwe wybory, trudne życie. Jerzego Gregorka. Aforyzm Erika Rubina. Dyscyplina i wolność wydają się przeciwieństwami. W rzeczywistości to partnerzy. Dyscyplina nie oznacza braku wolności, lecz stanowi harmonijną relację czasem. I książka Dyscyplina jest wolnością Jacka Willinka. Niemniej nie chodzi o to, żeby codziennie walczyć ze sobą i wybierać jak najtrudniejszą drogę, ponieważ na to nie starczy ci sił. Niedawno oglądałem świetny odcinek doktora K. W ogóle bardzo polecam wam tego człowieka, to jest dyplomowany psychiatra, robi świetną robotę na YouTubie i ten odcinek był na temat silnej woli. Naturalnie nie wiemy jeszcze w stu procentach czym jest i jak działa, ale podobno najnowsze badania amerykańskich naukowców dowodzą, że tym, co wpływa na jej obniżenie, są wątpliwości i zastanawianie się. Może brzmieć dziwnie, ale gdy myślisz, czy coś zrobić, oddalasz się od zrobienia tego. Dlatego gdy przygotujesz wieczorem ubrania i plecak z rzeczami na siłownię, to twoja szansa na wyjście rano jest diametralnie większa, bo się nie zastanawiasz, bo wiesz, co robić. Gdy masz dobry plan dnia, ułożony wcześniej, realizacja go będzie znacznie prostsza. Zasada trudniejszej decyzji, lepszego wyboru ma jednak haczyk. Stosowałbym ją raczej przy rozpoczynaniu jakiegoś procesu czy wyborze drogi, ale nigdy coś już trwa. Na przykład, jeżeli jesteście nieszczęśliwi w związku, to ktoś mógłby wam powiedzieć, że łatwiej jest zerwać, a trudniej wypracować kompromis. Podobnie na przykład, jeżeli wiecznie odkładacie jakiś projekt, który należałoby po prostu wreszcie wypuścić. Tutaj trzeba uważać. Jeżeli wraca do ciebie myśl, że chcesz się z kimś rozstać albo zmienić pracę, to po prostu to zrób. Jakby nie wszystkich da się zmienić, ale każdy może bardzo łatwo zadeklarować, że chce to zrobić. Trzy, jedna trzecia. Bonus. Chcesz być kimś innym? Naucz się czegoś. Zdarza się w życiu, że nie podoba ci się miejsce, w którym jesteś. Może nawet nie lubisz samego siebie. Albo po prostu potrzebujesz zmiany. Wyjściem awaryjnym jest zajawka. Boks, rysunek, śpiew, improwizacja. Nieważne. Co? Ważne, żeby konsekwentnie i najlepiej w grupie Aspekt innych ludzi jest tu ważny, ponieważ zapewni ci nowe środowisko albo odskocznię od tego, co robisz teraz i zmiana perspektywy. Nauka daje też satysfakcję, a osiągnięcia budują pewność siebie i charakter. Tylko wybierz coś i trzymaj się tego, żeby nie wpaść w pułapkę wiecznego rozpoczynania nowych projektów. Nie tędy droga. A może, kto wie. Cztery. Nie musisz przejmować się każdą tragedią i akcją ratowania świata. Może to dziwnie brzmieć z ust kogoś, kto sporo czasu poświęcił na mówienie o globalnym ociepleniu, ale czuję, że żyjemy na takiej granicy kompletnej inflacji tragedii i grupowej znieczulicy, ponieważ zwyczajnie nie da się procesować tylu tragedii, ile nam się na co dzień prezentuje. W dodatku ciężko je w ogóle porównać, wiecie, czy gorsze są zbrodnie wojenne w Gazie, bombardowanie Jemenu, obozy pracy w Chinach, wojna w Ukrainie, czy wymieranie gatunków. Nie da się przejmować wszystkim naraz. Może to okrutne, ale jeżeli wszyscy dostaniemy depresji, to nikomu nie pomożemy. I nie twierdzę, że pogłębianie wiedzy na temat problemów naszego świata może wywołać tak poważną chorobę, ale na nasze zdrowie psychiczne składa się naprawdę wiele małych bodźców i decyzji. A jeżeli nie masz tego problemu i niczym się nie przejmujesz, wątpię, to cztery plus. Polecam. Znajdź coś większego od ciebie, jakiś cel, który uważasz za ważny i powinieneś wspierać. Jeden, max dwa. I zacznij od dobrego researchu. Jedna, dwie książki, no hej, jeżeli ci zależy, znaj nie tylko problem, ale też co go powoduje i jakie są propozycje tego, jak można go realnie rozwiązać. Na przykład, nie wiem, przestać się jarać Taylor Swift i Travisem Scottem, no bo używają samolotów tak jak taksówek w momencie, kiedy naprawdę, naprawdę, naprawdę nie powinni. Serio, może fani ich przekonają, mam nadzieję. Pięć. Miej odwagę być nielubianym. Odwaga bycia nielubianym to tytuł międzynarodowego bestsellera Kishimi Ishiro. Książka napisana jest w formie dialogu ucznia z mistrzem i niesie ze sobą naprawdę wiele celnych myśli. Na przykład autor zawarł w niej filozofię Alfreda Adlera, który nie zgadzał się z Zygmuntem Freudem, twierdząc między innymi jeden, że niebezpiecznie jest wierzyć, że przeszłość determinuje, czyli decyduje o przyszłości. Uważał, że trzeba wierzyć w pozytywną zmianę, aby przełamać stare schematy. Dwa. Jeżeli skupiasz się na tym, co jest z tobą nie tak, to możesz celowo szukać powodów, by się nienawidzić, a nienawidzenie siebie jest często sposobem na odcięcie się od innych, którzy mogliby na przykład powiedzieć ci niewygodną prawdę. Znaj swoje wady, ale skupiaj się na talentach i zaletach. Trzy. Większość ciążącej na nas presji jest wymyślona i szkodzi naszemu szczęściu. Nastawienie na rywalizację niszczy zdrowie psychiczne. Ogólnie polecam tę pozycję. Można z niej wyciągnąć dużo więcej niż te trzy myśli, ale wracając do meritum punktu. You gotta embrace the cringe to make something original. Wybaczcie, że po angielsku, ale ani słowo embrace, ani cringe nie mają dobrego tłumaczenia. Trzeciego powodu nie będę wam tłumaczył. Pamiętam, jak na korytarzu w liceum słyszałem, jak dziewczyny śmiały się z Jessiki i Mav, które wrzucały na blogspot swoje pierwsze kreacje. Dziewczyny z Warszawy, z dobrego liceum.
Na pewno mające większe możliwości. Ale wydaje mi się właśnie, że one wstydziły się robić tego przed swoimi rówieśniczkami, tak? Do not live to satisfy expectations of others. Wstyd jest sygnałem, że na czymś ci zależy. To jest ważne uczucie. Pamiętaj tylko, by w tym szukaniu satysfakcji swojej drogi nie stać się odludkiem. sześć. Czytaj. Spokojnie, wiem, że wiesz, ale mam nowy powód i ciekawy argument. Jak kiedyś powiedział James Baldwin, amerykański pisarz, nie wszystko, z czym trzeba się zmierzyć, można zmienić, ale niczego nie da się zmienić, dopóki się z tym nie zmierzysz. Gdy zrozumiałeś, skąd pochodzi twoje cierpienie, jesteś już na drodze, by się od niego uwolnić. Budda, ten bez prawa jazdy. Te cytaty dzieli trzy tysiące lat, ale dotyczą tego samego, czyli samoświadomości. Jesteś tak chory jak twoje sekrety, jak mawia inne porzekadło. Książki pozwolą ci odnaleźć własne wady bezpiecznie przemycone za pomocą życia wymyślonych bohaterów. Przeczytanie o losach człowieka, którego czyny wydają się aż nazbyt bliskie, może być pierwszym krokiem do zmiany, ponieważ zrozumiemy, że nasza postawa nie jest czymś wyjątkowym, tylko powiela pewien znany schemat. Podobnie jest z kolorami. Gdy nie masz odpowiedniego słownictwa, wszystkie te odcienie to po prostu fiolet. A tu nawet nie ma łososiowego. Dlatego warto czytać, bo poznasz nowe słowa, nowe postawy, nowy świat i nie będziesz brzmiał jak Neandertalczyk, jeżeli zdarzy ci się kiedyś udzielić wywiadu, jak niektórym polskim raperom. siedem. Miej ograniczone zaufanie do swojej wiedzy. Nigdy nie byłem tak mądry i pewny siebie jak w liceum. Serio, chodziłem w koszulach, zawsze z polityką albo przekrojem w torbie. Dosłownie codziennie miałem pewność, że intelektualnie ocieram się o doktorat, a raz nawet o zagrożenie z matematyki. Ale dopiero gdy spotkałem ludzi, którzy naprawdę znali się na polityce, marketingu czy gospodarce, zrozumiałem, jak daleko jestem od czegokolwiek, co można by nazwać wiedzą. YouTube i aktualny sposób dystrybucji informacji pozwala nam sądzić, że naprawdę bez żartów wiemy dużo na wiele tematów. Przecież oglądałem dwa ponadgodzinne podcasty z Andrzejem Draganem, zdaję sobie sprawę, jakie są zagrożenia związane ze sztuczną inteligencją i liznąłem trochę fizyki kwantowej. Masz w głowie prześcieradło rzucone na problem przez jedną osobę i po jego kształcie starasz się wydać osąd na jakiś temat. I gdy mówimy o ludziach takich jak profesor Dragan, to naprawdę luz. Ale są naukowcy jak profesor Willie Soon, malezyjski astrofizyk, od ponad dwudziestu lat sowicie opłacany przez sektor wydobywczy, którzy znając przeciętną wiedzę na temat paliw kopalnych, on dokładnie przygotowuje fałszywe argumenty na temat ich pochodzenia, które mają nas przekonać o tym, że kryzys klimatyczny nie jest wcale aż tak poważny. W internecie nie chodzi tylko o to, co wiesz lub wydaje ci się, że wiesz, ale czy potrafisz zweryfikować źródło informacji, które otrzymujesz. Poza tym sam nie jesteś ekspertem w jakiejś dziedzinie, jeżeli coś przeżyłeś. To, że na przykład wychowałeś się w biednej rodzinie, nie znaczy, że rozumiesz zjawisko biedy. To, że byłeś tiktokerem, nie znaczy, że rozumiesz wpływ sławy na ludzi w ogóle. Janek. Paradoksalnie, Możesz być właśnie stronniczy, ponieważ znasz tylko swoje doświadczenie, które na pewno jest cenne, ale w takich sytuacjach odradzałbym generalizację. Niestety w internecie coś takiego dzieje się codziennie, dlatego zawsze zadawajcie sobie pytanie, skąd ktoś coś wie? Czy to na pewno dotyczy mnie i skąd ja to wiem? osiem. Opanuj wszystkie rozmiary kalendarza. Podobno gdy jesteś młody, nie wierzysz we własną śmierć, w to, że ona w ogóle jest możliwa. Z kolei moja babcia w prawie każdej rozmowie jest w stanie przemycić, że ona to już jest gotowa na tamten świat. Ma nawet kwaterę na cmentarzu i to niedaleko alejki głównej. Może słyszeliście też, że lata są krótkie, dni długie, albo dni długie, lata krótkie. W sensie to samo, tylko że kolejność. Chodzi o to, że dni przeżywasz, planujesz, odczuwasz ich ciężar, natomiast lata jedynie wspominasz, a wiadomo, że nasza pamięć kompresuje wszystko do najważniejszych szczegółów. Właśnie dlatego tak ważny jest dobry plan i ustalenie procesu nauki. Ciężko będzie ci się zebrać, żeby wstać na trening tańca czy rysunku, ale ani się obejrzysz, a już będziesz potrafił to robić. Oczywiście pytanie z rozmowy rekrutacyjnej. Gdzie widzisz się za pięć lat? To też jest niezłe ćwiczenie, ale pamiętajcie, żeby nie odpowiadać sobie na, sobie na to pytanie w głowie, tylko na kartce, by móc zawsze do niego wrócić i sprawdzić. dziewięć. Nie wszystko dotyczy ciebie i jest o tobie. To jedna z tych rzeczy, które najłatwiej powiedzieć, ale nikomu nie wychodzi, gdy trzeba ją zastosować. Ostatnio miałem spotkanie, taki mini wykład na Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. I jedna dziewczyna wyszła z niego niepokojąco wcześnie, wiecie? Oczywiście moją pierwszą myślą było, nie, wybrałem nudny temat, nie przygotowałem się i najprawdopodobniej jeszcze saplenię. Ale po chwili zrozumiałem, że może po prostu ktoś ją o coś poprosił, albo miała właśnie dobrą podwózkę do domu ze znajomą. Często, gdy myślimy o narcyzmie, to mamy w głowie kogoś, kto jest przesadnie pewny siebie. Ale może to być też osoba, która wszystko bierze do siebie i doszukuje się siebie w każdej sytuacji, a nawet czasami swojej winy. To jest po prostu inna odmiana bycia egoistą. Możecie się śmiać, ale gdy pierwszy raz zobaczyłem hasło Nobody really cares if you don't go to the party, to poczułem autentyczną ulgę, bo jakby w sumie to jest totalnie prawda. Czasem nawet lepiej nie być taką osobą wiecznie obecną, bo staniesz się w oczach innych jakimś N P C. dziesięć. Nie wchodź w biznes, którego dobrze nie rozumiesz. Nie rozmawiałeś z kimś, komu ufasz, kto to robi, lub nie zrobiłeś porządnego researchu. Niedawno na imprezie dziewczyna wspomniała mi między słowami, że chce przejąć jeden klub w Warszawie. I pomyślałem wtedy, jest, Boże, wreszcie, wreszcie moje doświadczenie się komuś przyda. Zadałem jej trzy, cztery, może nawet więcej pytań, które są oczywiste dla kogoś, kto miał klub i restaurację, ale mogą nie być czymś, o czym pomyślisz od razu. W stylu, wiesz, czy masz pomysł na osiem, czasem nawet dwanaście tematycznych imprez w miesiącu, co z ogródkiem w okresie letnim?
Czy macie doświadczonego menadżera, który ogarnie sytuację operacyjnie na miejscu? To jest kluczowe. Czy klub ma aktualnie wszystkie zgody pożarowe, sanepidy i koncesje, bo to się załatwia czasami miesiącami, a płacisz czynsz. Często myśląc o biznesie, skupiamy się tylko na tym, co widzimy. Branding, reklama, idea marki, ale kwestią, która naprawdę może zadecydować o czyimś sukcesie, będzie na przykład, czy dogadasz się z dystrybutorem. Być może w Polsce są teraz dziesiątki pysznych batonów, o których nigdy nie słyszeliście, bo nie dogadali się z Żabką. Pamiętajcie też, żeby robić jeden krok w jednym momencie. To znaczy, jeżeli produkujesz dobre batony, to poświęć najpierw czas na dystrybucję, a potem na przykład pomyśl o sposobie reklamy. Ale nie wszystko naraz, no bo będzie byle jak. jedenaście. Naucz się mówić komplementy. To jakby też jest zadanie dla mnie, bo ja jestem w tym kiepski, ale ludzie naprawdę lubią usłyszeć coś miłego. Serio. I warto im to mówić i docenić to, na co druga osoba ma wpływ. Jakby nie lecie takim banałem. Wiecie, oczywiście fajnie wyglądasz, jakby to się nigdy nie zestarzeje, ale docenienie konkretnej rzeczy, na przykład <laughs> fajna czapka, albo doceniam to, że byłeś na przykład na ślubie, na jakichś urodzinach. To jest super, to doceni czyjąś rolę i pokaże, że jest dla ciebie ważną osobą. Nie polecam też skupiać się na czystej fizyczności, nawet mówić, że fajnie, że schudłaś, tak, bo widziałem dwie sytuacje, że naprawdę ludzie tego nie lubią. I na koniec szybkie, nie jarajcie się ludźmi, którzy twierdzą, że ze wszystkim można sobie poradzić samemu. Niedawno Elon Musk, syn milionera, wrzucił tweeta: napiszcie mi na grobie, nigdy nie poszedłem na terapię. To jest idiotyczne. Serio. Oczywiście nie każdy musi iść na terapię, ale to jest po prostu forma zrozumienia samego siebie. Trzeba być hipernarcyzem, żeby żyć w przekonaniu, że zawsze sam możesz sobie pomóc i dostrzegasz wszystkie swoje błędy i wiesz, co jest dla ciebie najlepsze zawsze. Manifestowanie tego, że nie potrzebujesz pomocy, tak jakby to była jakaś zaleta, z której ktoś jest dumny, jest dziecinne i w mojej opinii to po prostu przerośnięte ego. Ludzie zawsze żyli w grupach, a wzajemna pomoc była kluczowa w przetrwaniu. Dziś przez technologię, która oddala nas od siebie i powoduje epidemię samotności, kontakt z drugim człowiekiem jest jeszcze ważniejszy. Terapeuta jest pewnym uzupełnieniem roli bliskiego przyjaciela, który w dodatku zna się na ludziach naprawdę lepiej niż ktokolwiek, kogo znasz. Rezygnowanie z tego z góry w tak skomplikowanych czasach pełnym nowych wyzwań i pokus dla naszego mózgu jest nierozsądne. Pamiętajcie też, żeby dużo spacerować i dbać o swoich bliskich, a w poniedziałek wpadnijcie na mój Instagram, ponieważ zaczynam nową serię, która może wam się spodobać. A jeżeli jeszcze tu jesteś, daj mi o tym znać, pisząc Bober. Cześć!